Dobrze. Przed nami kolejne zadanie z tożsamości. Zacznijmy od tego, że musimy pokazać, że lewa strona równa się prawej, tak jak w poprzednim zadaniu. To znaczy, że będzie musiało to wyglądać lewa równa się prawa. Czyli będziemy musieli przekształcić lewą bądź prawą stronę, żeby wyglądała jak ta druga. No więc my wybieramy, którą będzie nam prościej przekształcać. Prościej będzie nam na pewno przekształcić lewą stronę. Więc zapisujemy sobie lewa równa się, no i cosinus x plus tangens kwadrat x cosinus x. Teraz spójrzcie, że po lewej stronie mamy tangens, a po prawej już go nie ma. Znaczy to, że musiał w jakiś sposób się skrócić. Teraz przypominamy sobie, że my tak naprawdę wiemy, w jaki inny sposób jesteśmy w stanie zapisać tangens. Wiemy, że tangens możemy zapisać jako sinus x przez cosinus x, czyli tangens kwadrat będziemy w stanie zapisać jako sinus kwadrat x przez cosinus kwadrat x. Więc jeśli teraz wrzucimy go do środka, to zostanie nam równa się i mamy cosinus x plus sinus kwadrat x przez cosinus kwadrat x razy cosinus x. Jak jesteśmy już w tym miejscu, to możemy sobie na spokojnie skrócić. Czyli ten kwadrat z tym cosinusem się zredukują. Zostanie nam wtedy cosinus x plus sinus kwadrat x na cosinus x. Żeby dodać te dwa do siebie, muszą być pod wspólnym mianownikiem. No więc, skoro ten możemy zapisać jako cosinus x przez jeden, to wspólnym mianownikiem będzie pomnożenie tych dwóch przez siebie. Znaczy to, że na dole będzie musiało być cosinus x razy jeden, czyli po prostu cosinus x. Więc skoro dla niego, dla tej pierwszej części pomnożyliśmy razy cosinus x, no to i górę będziemy musieli pomnożyć razy cosinus x. Ta druga część będzie pomnożona razy jeden, czyli tak naprawdę nie ulegnie żadnej zmianie.
Skoro mamy już wspólny mianownik, możemy je do siebie dodać. Zanim dodamy, jednak możemy to zapisać na spokojnie jako cosinus kwadrat x. Na górze zaraz pojawi nam się jedynka trygonometryczna. Będziemy więc mogli zapisać zamiast tego całego wyrażenia po prostu jeden. Czyli mamy jeden przez cosinus x, co będzie równe naszej prawej stronie. I w ten sposób zrobiliśmy kolejne zadanie.